Model Kalkulator Kosztów Zaniechania to nowy sposób na prowadzenie nowoczesnej i aktywnej polityki społecznej. Projekt skierowany jest do decydentów i realizatorów lokalnych działań, przedstawicieli władz samorządów Mazowsza, pracowników instytucji pomocy społecznej oraz ludzi potrzebujących wsparcia w powrocie do samodzielności w swoim życiu, niezależnie od codziennych problemów. W polityce społecznej najważniejsze są profilaktyka i aktywizacja osób wykluczonych społecznie, a działania interwencyjne powinny być ostatecznością. Dlatego czas na zmiany w sztuce pomagania. W dzisiejszej audycji odwiedzimy Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Płoniawach Bramurze i opowiemy o liderach innowacji społecznych.
Jestem kierownikiem Ośrodka Pomocy Społecznej w Płoniawach Bramurze, Jadwiga Krukowska. Kierownikiem jestem ponad dwadzieścia lat. A w ogóle w pomocy społecznej od osiemdziesiątego piątego roku pracuję, a jako urzędnik od siedemdziesiątego szóstego. Gmina nasza jest typowo gminą wiejską, typowo rolniczo, utrzymująca się w większości z małych powierzchni gospodarstw. Dlatego większość dostaje pomoc społeczną z tytułu ubóstwa, które jest spowodowane różnymi przesłankami, przede wszystkim bezrobociem. Mam takiego bohatera, bo rzeczywiście osoba, która utraciła pracę, w porę zainteresował się pracownik socjalny, w porę mówię, dlatego że ta osoba na pewno by pogłębiła się w inne problemy, bo kiedyś, kiedyś, kiedyś nadużywa alkoholu. Zapisał się do naszego projektu, zakwalifikował się, przeszedł całą procedurę psychologa, spotkania z psychologiem i z doradcą zawodowym, gdzie tak indywidualny plan działania został dla niego utworzony, czyli ta ścieżka kariery. Ta osoba zawsze marzyła być kierowcą zawodowym, ale ze względu na brak środków finansowych nigdy tego by nie zrealizowała i nie mogła zrealizować. Załatwiliśmy w tym projekcie, że zrobimy te przekwalifikowanie na tego kierowcę zawodowego. Tam było dwie osoby, w tym też kobietę mieliśmy, która na, no trudno, na razie jeszcze nie zdała tych <laughs> egzaminów, ale być może w poprawce zda. On przeszedł, zdał pozytywnie wszystkie testy psychologiczne. No, włożyliśmy o ponad cztery tysiące w jego te przekwalifikowanie. Ta osoba po skończeniu tego przekwalifikowania, ja miałam konferencję podsumowującą realizację tego projektu, ona bardzo nam podziękowała i mówi, że szuka pracy.
W ciągłym kontakcie jest pracownik z tą osobą. Ta osoba w tej chwili pracuje na samochodzie ciężarowym. Jest tak zadowolona, spełniły się jej marzenia i po prostu rodzina funkcjonuje bez wsparcia naszego finansowego, co jest najważniejsze chyba w życiu. Nie popadła w te ubóstwo, a mogła. Ja uważam, żeby inne środowiska, żeby służby socjalne w porę zobaczyły, zaobserwowały daną osobę, można by było pomóc jej aktywnie. Czyli nie interwencję, tylko prowadzić to aktywną politykę, zapobiegać. Mamy również opiekunki domowe, które przekwalifikowaliśmy. Mamy tu niedaleko, gdzie szkołę kupiła pani, część szkoły i jest tam dom pomocy społecznej. Te osoby pracują, czyli, czyli dla nas to jest duży sukces. To jest, no są to niemałe pieniądze, ale to pieniądze z, z Funduszu Europejskiego Kapitał Ludzki. Także weszliśmy w projekt Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej, kalkulator kosztów zaniechania. To no, muszę podziękować Mazowieckiemu Centrum, jest to bardzo pomocne i wspierające narzędzie dla nas. Na przykład opracowaliśmy w generatorze strategii problemów społecznych strategię swoją. Wspólnie powołał wójt z zarządzeniem jedenaście osób, przedstawiciela Kościoła, policji, organizacji pozarządowych, pomocy społecznej, oświaty, czyli mamy cały pakiet służb lokalnych. I my tworzyliśmy wspólnie tą strategię. Każdy sobie w generatorze wpisywał, czyli to tak jakby tworzył całe społeczne, społeczeństwo lokalną tą strategię, czyli to wykorzystaliśmy. W ramach tego testu otrzymywaliśmy, tego kalkulatora kosztów zaniechania, otrzymaliśmy środki finansowe, gdzie napisaliśmy projekt społeczny Dobry rodzic, szczęśliwe dziecko, tak go zatytułowaliśmy, dla rodzin wielodzietnych. Grupa tatusiów przeważnie wyjechała sobie na Mazury, tam przeszli całe warsztaty psychologiczne aktywizujące, nauczyli się, jak rozmawiać z dzieckiem, jak postępować z dzieckiem, jak można się wspólnie bawić. Także również korzystali z różnych kulturalnych rozrywek, czyli basen i zwiedzanie muzeum. No, grupa bardzo zadowolona, też przedstawiciele przyszli, to nam podziękowali. U nas są nieduże zasiłki celowe. Ja uważam, że one nie w pełni zabezpieczają egzystencję tej osoby. To tylko takie jest przeżycie na, no, na krawędzi, nie wiem, rozpaczy.
Ale gdyby zainwestował w tego człowieka, bo to jest inwestycja w kapitał ludzki, nie? Tak ja to uważam, to moglibyśmy za na pewno nie od razu, ale może za rok, może za dwa zyskać. Bo no, samorząd gminny po prostu środki finansowe widzi tam na drogach, nie? Infrastruktura, jest to widoczne. Ale tak jak ja kiedyś tam gdzieś tam przeczytałam, to po co nam będą te piękne drogi, nie? Piękne w powiecie chodniki, jak nie będzie komu jeździć i komu chodzić po tych chodnikach. Przecież młodzież u nas z gminy ucieka, mamy ponad pięć tysięcy osiemset mieszkańców. Co roku nam się zmniejsza, co najmniej pięćdziesiąt zmniejsza się liczba dzieci w szkołach i to naprawdę jedna klasa umyka nam co roku. Zostaną się staruszkowie, gdzie musimy środki finansowe zabezpieczyć na utrzymanie. No bo musimy objąć te osoby opieką. Mam czterech liderów lokalnych, ja mam trzech w Ośrodku Pomocy Społecznej, dwóch liderów jest w Urzędzie Gminy. Sekretarz jest i sekretarka na kancelarii wójta. Są przeszkoleni, także przeszli psychologa, doradcę i szkolenia, szereg szkoleń. No i zaczniemy działać od następnego roku, bo to jest za krótki okres. Mamy dziewięciu użytkowników tego kalkulatora, gdzie to użytkownikiem jest kultura, oświata, także no chce, chcemy jeszcze, pomoc społeczna oczywiście i Urząd Gminy. Chcemy jeszcze wciągnąć policję, bo przecież jak byliśmy na szkoleniach, przecież ten kalkulator kosztów zaniechania może każdy go używać. Może księgowa, może skarbnik, może sekretarz Urzędu Gminy. To rzecz bardzo, naprawdę bardzo przydatna. Nasz ten projekt w kalkulatorze innowacji społecznej jest już umieszczony jako pro, projekt innowacyjny. Na wsiach jest trudno w ogóle ludzi zebrać, ale jeśli będę miała tych liderów czterech, ja ich po prostu roześlę. Będą spotkania, będą zebrania, po prostu z tymi ludźmi trzeba rozmawiać, żeby oni wyszli z tych czterech ścian, bo oni w tej chwili to są zamknięci w czterech ścianach, telewizor i nic więcej. Nawet niektórzy nie wiedzą, co się dzieje, co się dzieje w społeczności lokalnej. Także po prostu no, aktywizować należy to społeczność lokalną i zawsze byłam za tym, żeby wspólnie robić. Ludzie są zaangażowani i się cieszą, że zrobiliśmy to czy tamto.
Mówi pani Barbara Kucharska, zastępca dyrektora Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej, kierownik projektu Kalkulator Kosztów Zaniechania.
Lider innowacji społecznej to jest całkowite novum, bo tak naprawdę trzeba by dodać tam jeszcze jedno słowo, lider wiedzy. Ponieważ w polityce tyle się dzieje, tyle jest zmian, te pieniądze zainwestowano, to są wielkie pieniądze.
No to się stała zmiana. No i teraz w środowisku lokalnym chcielibyśmy, żeby były takie osoby, przynajmniej jedna taka osoba, która wie, że są narzędzia, że jest katalog, że jest dyfuzor, że są ludzie, którzy mają wiedzę, gdzie tej wiedzy szukać, jak jej szukać. Podpowia- taki podpowiadacz dla samorządowców, dla organizacji pozarządowych, dla młodych ludzi, dla szkół o tym, jak sobie radzić w rozwoju do samodzielności z wykorzystaniem tych narzędzi, które daje polityka społeczna.
Animator to iskra społeczna, która zapala do aktywności kolejne osoby. To osoba, która mobilizuje, angażuje, inspiruje, zachęca ludzi do działania, a także ich edukuje. Co bardzo ważne, jest praktykiem. Dostrzega potencjały lokalnych środowisk, inicjuje powstawanie różnych grup społecznych, łączy je, stara się je aktywizować. Wspiera też osoby indywidualne, liderów, społeczników, inicjatorów lokalnych, którzy później przejmują część zadań od animatora. Animator nie narzuca konkretnych działań, ale poznaje potrzeby, zachęca do działania, integruje grupę, pracuje z nią oddolnie. Coach to osoba, która pomaga swojemu klientowi odkryć właściwą drogę do celu, używając do tego swoich umiejętności, doświadczenia życiowego, technik, narzędzi, jak również innych osób, z których klient może skorzystać. Praca coacha oparta jest na partnerskiej relacji i wzajemnym zaufaniu. Polega ona na obserwacji osoby pozostającej pod opieką w trakcie wykonywanej pracy, samoocenie, informacji zwrotnej i planowaniu nowych strategii postępowania. Coach nie jest trenerem i nie jest trenerem indywidualnym, jak się powszechnie uważa, a coaching czy też proces coachingowy nie jest szkoleniem. Lider to osoba wytrwała, konsekwentna. To, co wydaje się łączyć wszystkie typy liderów, to otwartość i pasja w działaniu, która pociąga innych, tych pasywnych, biernych, wycofanych. Bycie liderem to towarzyszenie przed, w trakcie i po zakończeniu działania. Chcąc osiągać założone cele, lider nie może bazować wyłącznie na intuicji, a potrzebuje stałego doskonalenia umiejętności i poszerzania wiedzy. Wiedza i umiejętności służą długoterminowym planom proponowanym przez lidera w ramach aktywizacji środowiska lokalnego. Projekt Kalkulator Kosztów Zaniechania. Wprowadzenie innowacyjnych rozwiązań na Mazowszu w zakresie polityki społecznej w obszarze analizy kosztów braku podejmowania działań aktywizująco-wspierających. Projekt innowacyjny, systemowy, współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego, Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki.
Realizatorzy projektu: Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej, Jednostka Samorządu Województwa Mazowieckiego, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, Stowarzyszenie Radomskie Centrum Przedsiębiorczości. Strona internetowa w w w kropka k k z kropka m c p s myślnik e f s kropka p l. W następnej audycji odwiedzimy gminę Stara Kornica i opowiemy o systemie szkoleń dotyczących pomocy społecznej.